T V G dziewięć, Niezależna Telewizja Internetowa, prezentuje T V G dziewięć. Jak widzimy, nowy ekran zgodnie z zapowiedziami łażącego Łazarza ogłosił program obywatelskich list wyborczych. Na stronie prawowybory kropka net ogłosił zasady, takie credo tych list wyborczych oraz rozpoczął internetową łapankę kandydatów. No tak to trzeba określić, ponieważ no, yy, kandydaci mają się rejestrować w sieci kilka miesięcy przed wyborami. Także jak ktoś ma ochotę, to może wejść na stronę prawowybory kropka net i się zarejestrować jako kandydat. Ja przyznaję, że nowa siła polityczna jest potrzebna i już trzy lata temu, w dwa tysiące ósmym, próbowałem wraz z kolegami taką inicjatywę zorganizować. No tak dla przypomnienia.
Dnia trzydziestego września dwa tysiące ósmego roku powstała nieformalna na razie grupa G dziewięć jako inicjatywa osób, którzy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku jako bardzo młodzi ludzie wsparli strajki stoczniowców lub uczestniczyli w strajku studenckim. Wielu z nas jest dzisiaj zdegustowanych tym, w co obrócony został nasz wysiłek. Nie możemy pogodzić się z zawłaszczeniem naszego kraju przez komunistyczną nomenklaturę. Spotkanie, do jakiego doszło w dwudziestą rocznicę zakończenia strajku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku w Oliwie, zakończyło się podjęciem zobowiązania do dokończenia tamtej rewolucji, a właściwie do stworzenia warunków, w której jej hasło rozliczenia komunistycznej nomenklatury, do dzisiaj hamującej swobodny rozwój Polski, zacznie być skutecznie realizowane. To, co określono jako transformacja ustrojowa, nie spełniło oczekiwań naszych i oczekiwań wielu Polaków. Tylko nasza wspólna i zdecydowana akcja może zmienić obecny stan rzeczy. Propozycje na dziś. Zorganizowanie silnych społeczności lokalnych, oddolne siły w wyborach samorządowych, dekomunizacja sądownictwa, dekomunizacja finansowa zmierzająca do oddalenia od komunistycznej oligarchii oraz yy, także debolszewizacja naszego szkolnictwa.
Ciąg
Także y, widzicie Państwo, że podobne inicjatywy już były i sam w nich uczestniczyłem, ale no, to było trzy lata temu i jeśli wokół tego wówczas powstałby jakiś szeroki ruch społeczny, gdyby więcej osób się zaangażowało, no to przy naprawdę ciężkiej pracy przez te trzy lata można by, byłoby utworzyć jakąś realną siłę. Natomiast wyskakiwanie z czymś takim kilka miesięcy przed wyborami, no to jest wyskakiwanie jak Filip z konopi. Żadnej realnej siły w ten sposób nie, się nie stworzy. Można tylko narobić zamieszania, rozproszenia i de facto no, przyczynić się do, do sukcesu P O i S L D. Natomiast no, ewentualnym pozytywem czegoś takiego może być to, że ta pisowska biurwa, jak to ja określam, o której już, już mówiłem w T V G dziewięć, że ta pisowska biurwa no, przestraszy się tego, co się dzieje i w związku z tym PiS otworzy się na, na różne środowiska społeczne, obywatelskie, niekoniecznie no, no, ściśle związane i podporządkowane no, partyjnej biurwie, ale, ale ideowo, ideowo nawiązują, nawiązujące do, do, do tego, co, co chce, chce i, i co, co głosi PiS. Także to jest jedyny ewentualny pozytyw, jaki może z tego wyjść.